Moi drodzy, witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak ustawić naszą kopię zapasową w telefonie. Aby ustawić naszą kopię zapasową w telefonie, patrzcie, jesteśmy na naszym y, telefonie, w naszych zdjęciach. Aby zrobić tę kopię zapasową, klikamy w Google, klikamy o ustawienia zdjęć, klikamy nasze kopie zapasowe i informacje i klikamy ustaw kopię zapasową w telefonie i klikamy i klikamy w co chcemy ustawić, na przykład te nasze, czy na Instagramie, czy na yy, YouTubie, czy na wszyscy, czy na... Włączamy tę funkcję. <clears throat> I tak ustawiliśmy nasze kopie zapasowe w naszym telefonie. A jutro pokażę Wam, jak ustawić w S M S-ach, żeby były buźki na naszym telefonie. Czyli emotikony Wam pokażę. A tymczasem dziękuję serdecznie, subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Cześć!